Czemu produktywność o 6 rano to dyscyplina, a o 2 w nocy to zaburzony rytm? Cały dzień mgła, walka o każde zadanie, rozproszenie. 22 coś się zmienia. 23 energia rośnie. Północ, nagle mózg włącza tryb turbo. Myśli płyną, wszystko klika, możesz przenosić góry. Szkoda, że świat mówi: idź spać, to niezdrowe. Palce same przesuwają się po klawiaturze. Projekty, które nie szły, nagle stają się proste. Zero zmęczenia, czysta energia. Flow, jakiego nie możesz osiągnąć za dnia. W tę jedną godzinę robisz więcej niż przez cały produktywny dzień. Ale jest północ. Normalni ludzie śpią. Masz złe nawyki. Rano będziesz bardziej produktywny. Rano? Rano będę zombie. Jak codziennie. Świat jest zbudowany dla porannych ptaszków. Praca od 8, spotkania od 9, zdrowy sen przed 23. A my czekamy, aż świat zaśnie, żeby móc działać. Bo nasza złota godzina przychodzi, gdy inni śpią. I mówią nam, że to problem, że to niezdrowe, że musimy się zmienić. My sowy nie jesteśmy zepsute. Po prostu żyjemy w niewłaściwej strefie czasowej. I to świat nie potrafi dostosować się do nas.